Pegas Agro w uprawie truskawki. Coraz popularniejsze staje się okrywanie plantacji truskawek agrowłókniną Pegas Agro. W tym materiale chcemy pokazać kilka ważnych wskazówek tym, którzy stosują lub będą stosować okrywanie. W doświadczeniu towarzyszyć nam będą dwaj konsultanci firmy Agrimpex, Bogdan i Konrad. Okrywanie tej plantacji rozpoczęliśmy w październiku, bo takie były warunki pogodowe. Do tego zabiegu wykorzystaliśmy Pegas Agro jesienno-zimową 23 gramy na metr kwadratowy, którą rekomendujemy do używania w tym okresie. Na naszej plantacji użyliśmy rolek o szerokości 6 metrów 35 cm, a długości dostosowanej do wymiarów pola ze wzmocnionymi brzegami. Agrowłóknina chroni truskawki przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, przede wszystkim wysuszającym wiatrem i niskimi temperaturami. Każdy materiał użyty do produkcji Pegas Agro jest zastabilizowany na szkodliwe działanie promieni UV. Po zdjęciu opakowania materiał jest gotowy do użycia. Starannie nawinięty materiał nie będzie sprawiał problemów przy rozkładaniu. Trzeba pamiętać, aby Pegas Agro rozwijać zgodnie z kierunkiem wiatru. Początkowy brzeg zabezpieczamy workami z piaskiem lub obsypujemy ziemią. Następnie rozwijamy materiał, a jego brzegi zabezpieczamy uprzednio przygotowanymi workami Agrimpex z piaskiem. Raz napełnione piaskiem worki mogą służyć nawet 5 lat. Pegas Agro dostępna w szerokich rozmiarach posiada wzmocniony brzeg, czyli 35 cm dodatkowej warstwy agrowłókniny, która sprawia, że materiał jest bardziej wytrzymały w miejscu mocowania do podłoża. Nadruk Pegas Agro poświadcza jakość agrowłókniny Profi.
Na razie dziękujemy Bogdanowi i Konradowi. Dobra robota, chłopaki. Ta okryta plantacja pozostanie zabezpieczona aż do wiosny. Do zobaczenia podczas następnej wizyty. Zimą pojechaliśmy obejrzeć, co dzieje się na plantacji. W dniu wizyty był spory mróz, rośliny wydawały się w porządku. Plantacja wyglądała imponująco, a słońce wzmacniało ten efekt. Tej zimy, jak widać, śniegu nie było zbyt wiele, a suchy wiatr doskwierał. Materiał spełnił swoje zadanie i dobrze chronił rośliny. Na wiosnę odwiedziliśmy plantację po raz kolejny. Truskawki były już w fazie kwitnienia. Pogoda nie rozpieszczała zarówno roślin, jak i odwiedzających. Bogdan z Konradem sprawdzili stan przezimowanych roślin oraz ocenili kwitnienie i zawiązki owoców. Jak widać, dzięki Pegas Agro plantacja wygląda znakomicie. Jest zdrowa, rośliny są w doskonałej kondycji o dużym wzroście, a rzędy były wyrównane. Duża ilość kwiatów wskazuje na obfity plon. Dla porównania pozostawiliśmy poletko kontroli, które nie było okryte. Różnicę widać gołym okiem. Nasi konsultanci mają nadzieję, że przy następnej wizycie będzie lepsza pogoda. Ostatnie spotkanie na polu doświadczalnym to praktycznie ocena i zbiór owoców. Przy wjeździe dojrzałe truskawki witają Bogdana i Konrada. Dorodne, piękne i smakowite owoce. Bogdan i Konrad zbierają efekty swojej pracy. Owoce wyglądają wspaniale. A oto kontrolne poletko, które już wcześniej pokazywaliśmy. Pozostawiamy go Państwa ocenie. Aby uzyskać taki plon, trzeba sięgnąć po Pegas Agro, numer 1 w Polsce i chronić plantację. Zapraszamy do zakupów.